Assalamu alaikum. Zasłanianie kobiet jest znacznie starsze niż cywilizacja muzułmańska, której początki sięgają siódmego wieku naszej ery. Na podstawie wizerunków kobiet noszących zasłony można stwierdzić, że praktyka ta datuje się prawdopodobnie na około trzy tysiące lat przed naszą erą. Pierwsza zachowana pisemna wzmianka o zakrywaniu twarzy kobiet pochodzi z trzynastego wieku przed naszą erą. Zamężne asyryjskie kobiety i konkubiny towarzyszące swoim kochankom w miejscach publicznych musiały nosić welony. Niewolnicom i prostytutkom w ogóle zakazano noszenia zasłony. Niezamężne dziewczęta zaczynały nosić welony po ślubie, a welon stał się regulowanym symbolem oznaczającym ona jest zamężna. Chociaż Koran nie mówi wyraźnie, jak kobiety muszą się zasłaniać lub być izolowane od udziału w życiu publicznym, tradycja ustna mówi, że pierwotnie praktyka ta była przeznaczona wyłącznie dla żon proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Poprosił swoje żony, aby zasłoniły zasłony na twarz, aby je wyróżnić, wskazać na ich szczególny status i zapewnić im pewien dystans społeczny i psychologiczny od ludzi, którzy odwiedzali go w jego różnych domach. Zasłanianie twarzy stało się powszechną praktyką w Imperium Muzułmańskim dopiero około sto pięćdziesiąt lat po śmierci proroka. Żony, konkubiny i niewolnice z zamożnych klas trzymano w oddzielnych pomieszczeniach zamkniętych, z dala od innych domowników, którzy mogli je odwiedzać. Kiedy dziewczynka powinna zacząć przestrzegać hidżabu? Wiek, w którym kobiety zaczynają nosić zasłonę, różni się w zależności od kultury. W niektórych społeczeństwach noszenie zasłony jest ograniczone do zamężnych kobiet, w innych dziewczęta zaczynają nosić zasłonę po okresie dojrzewania jako część rytuału przejścia wskazującego, że są teraz dorosłe. Niektóre zaczynają całkiem młodo. Niektóre kobiety przestają nosić hidżab po osiągnięciu menopauzy, inne natomiast noszą go przez całe życie. Oddzielmy jednak kulturę od religii. Osoba nie jest uważana za odpowiedzialną pod względem stosowania się do obowiązków religijnych aż do osiągnięcia dojrzałości płciowej. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: pióro zostało podniesione od trzech osób, od dziecka do osiągnięcia dojrzałości płciowej, od śpiącego do przebudzenia i od tego, który stracił rozum, do momentu, gdy wraca do zdrowia.
To oznacza brak odpowiedzialności za swoje czyny, ponieważ ich czyny nie są zapisywane przez anioła. Na tej podstawie dziewczyna musi założyć pełny hidżab, gdy osiągnie wiek dojrzewania. Istnieją trzy oznaki dojrzewania, które są wspólne dla mężczyzn i kobiet. Po pierwsze, mokre sny. Po drugie, pojawienie się owłosienia łonowego. Po trzecie, osiągnięcie wieku piętnastu lat. W przypadku kobiet istnieje czwarty znak, którym jest miesiączka. Nie jest konieczne, aby wszystkie te znaki się pojawiły. Wystarczy jeden znak, aby stwierdzić, że dana osoba osiągnęła dojrzałość płciową. Jeśli u dziewczynki pojawi się jeden z tych objawów dojrzewania, wówczas jest ona zobowiązana do wykonywania obowiązków i unikania wszelkich rzeczy haram. Jednym z obowiązków jest noszenie hidżabu. Jednak rodzic lub opiekun dziewczynki powinien przyzwyczaić ją do wykonywania tych obowiązków i unikania rzeczy haram przed okresem dojrzewania, aby dorastała z tym i nie było jej zbyt trudno trzymać się tego, gdy osiągnie wiek dojrzałości. Jest to jedna z podstawowych zasad wychowania dzieci, które są zapisane w szariacie. Prorok, sallallahu alejhi wasallam, powiedział: naucz swoje dzieci modlić się, gdy osiągną wiek siedmiu lat i karć je, jeśli nie robią tego w wieku dziesięciu lat, i rozdzielcie ich w łóżkach. Często małe dziewczynki poniżej wieku dojrzewania same chcą zakładać hidżab. Nie ma niczego niezwykłego w przebierankach, gdy dziewczynki chcą naśladować swoje mamy. I nie, muzułmanki nie mają obowiązku noszenia hidżabu w domu, chyba że odwiedza je mężczyzna spoza rodziny. I nie, nie nosimy ich w łóżkach, podczas snu ani pod prysznicem. I nie, nie wolno nam ich zdejmować, nawet jeśli na zewnątrz jest trzydzieści stopni. I nie, nie zdejmujemy ich na specjalne okazje, takie jak wesela. I nie, nie jesteśmy łyse. To tak na wypadek, gdybyś się zastanawiał. A w jakim wieku kobieta powinna nosić hidżab przy chłopcu? Uczeni przedstawiali różne opinie na temat wieku chłopców nie będących mahram, którzy nie osiągnęli jeszcze dojrzałości płciowej, przed którymi kobieta ma obowiązek nosić hidżab. Niektórzy uważają, że wiek ten wynosi dziesięć lat. Ibn Kudama powiedział: do Abu Abdullaha, to jest imama Ahmada, powiedziano: kiedy kobieta ma obowiązek zakrywać głowę przed chłopcem? Odpowiedział: kiedy skończy dziesięć lat. W tym fragmencie Allah mówi o tych, którym wolno pokazywać swoje ozdoby.
oraz małych dzieci, które są jeszcze nieświadome kobiecości. Jeśli chłopiec wykazuje pewną świadomość kobiecej aury i zaczyna na nią patrzeć i dużo z nią rozmawiać, to kobiecie nie wolno odkrywać się przed nim. Do czynników wskazujących, że chłopiec zaczął być świadomy kobiecej aury, należą opisywanie kobiety innym, umiejętność odróżnienia kobiety pięknej od brzydkiej, porównywanie wyglądu kobiet, przyglądanie się kobietom przez długi czas.